Przystanek końcowy, Alfa Delta C zero trzy i witamy w Starbound na pokładzie The B B R K Starship Troopers. Witają was, ja jestem Boogie. Obok mnie jak zwykle czarny.
Jak zwykle czarny. <laughs>
Ko- kto jest obok mnie?
Tylko co się stało z twoim afro, cholera?
Ja jestem... Jestem, ja jestem. No bo Guś akurat spod prysznica wyszedł, dlatego mu tak opadło i tak.
Nie chcę mówić Bager, ale ty masz jego afro, a ma twoją fryzurę.
tak. Ale ja takie właśnie miałem w Terrarii też, kurde, nie pamiętacie, tylko ja większość czasu chodziłem w kasku, więc nie było widać, ale miałem czerwone.
Ale, ale ja nic, ja nic nie mówię, ale Bager, ty masz różowe kurwa włosy.
No ale jestem wyższy od ciebie, kuźwa. Tak, w realu. Hehe.
E, jeszcze na, ten, na statku jest Rejken, cholera, byś zapomniał Boogie.
<laughs> Wiesz co? No ja, ja, ja pokazuję niki, więc Rejken wybrał sobie, że jest wtyczką do kontaktu.
No, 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 no. To wiesz, Rejken musi pokazywać znak, te niki, bo
Z telemarkiem.
Telemark.
nagrywa. <laughs>
Jaki mamy telemark? I mamy telemark.
Tele, telemark, ja.
Iha!
Rejken jest bodajże robocikiem, który skrzypi, musimy go co chwilę oliwić.
A ja jestem I'm a sexy bitch, tarararara, I'm a disco bitch, tarararara, uhuhuhu.
A wiecie o tym, że...
Dobra, kręcę, kurde.
Wiecie, że teraz oliwa nie działa, musicie whisky mi dawać.
Aha, to jest oliwiony whisky, tak?
Tak, to jesteś, to
Tak,
Cwaniaku,
jesteś jak,
whisky.
kuźwa.
bo ty, jak Bender z, z Futuramy.
Lepiej działa, lepiej działa, później nie ma żadnego z- zgrzytania.
Ej, walczymy na e, latarki. Raz. Dobra, panowie.
Jak włączę latarkę, Boogie zniknie, czy nie? Nie, nie znika.
<laughs>
A, ten trik nie działa, kurde.
To tylko w Terrarii, nie?
Zepsuli, no grę, to już nie jest to samo.
Co to jest za miecz?
E, czekajcie.
Właśnie ja mam taki miecz, a wy?
Także, także przypadkiem się znaleźliśmy wszyscy na statku latającym Bogusia, jesteśmy na jakiejś planecie teraz, właściwie orbitujemy.
Bager, przestań pierniczyć, ja mówię, kto ma jaki miecz, a ty zaczynasz pierniczyć jakiś inny.
No bo ważne jest, gdzie my jesteśmy, może ludzie się zastanawiają, co się stało z TheBBRcast i ich zajebistym zamkiem albo coś.
A mogę to rozwalić, tą ścianę tutaj?
Nie, nie da się.
No kurde.
Właśnie tak, ja chciałem tylko powiedzieć, że to jesteście na moim statku na pokładzie, więc sramy w kiblu, szczamy w kiblu, pijemy i żygamy też w kiblu.
I tutaj nic nie ma, kuźwa, nie ma żadnego kibla, Boguś, co to za statek, kuźwa?
A wal się.
Ani żadnego barku nawet nie ma. Gdzie to nawet alko?
Gdzie jest właśnie barek na te whisky? Dobra, Boogie uciekł z planety, bo już się wkurzył. Znaczy na planetę.
<laughs> Jak tu kurwa
A ja też wracam do niego.
Nie, nie, nie.
pięknie.
Lecimy do góry? Na dół.
Ty, stałeś w powietrzu przed chwilą. Ech.
Ale te drzewa wielkie.
Ią, ią.
To mi się tym czymś takim elektrycznym ścina, nie?
Tym?
No to dawaj, dawaj go. Wyglądam, jakbym sikał.
No.
I słychać odgłosy rwanego drzewa.
A tak, bo widziałem, jak ktoś gdzieś coś grał i pokazywali, że drzewo spada w kierunku, w którym się ścina, ale pytanie, jak my na przykład ścinamy z dwóch stron, w którym poleci w takim razie?
W którym pierwszy zacząłeś pewnie.
No Bóg na trzy, będziemy w dół. To jest tu z jednej strony jest...
Czekaj, czekaj. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
<laughs> Nie wiem, czy się udało.
Tam są jakieś kurczaki chyba, albo coś, nie wiem.
Ej, ją, ją, ją.
Rafał, uważaj na te kurczaki.
Ej, atakują mnie, kurde. <laughs>
Tutaj drzewa ścina, no dzięki kuźwa, spierdoliłeś cały eksperyment. Jaki gnojek. Dobra, Boogie jeszcze raz.
Ale przynajmniej mamy pierwsze. Raz, dwa, trzy.
Trzy.
Ty twojego... Ty jednak byłeś pierwszy. A.
Muszę naściszyć muzykę, panowie.
Drzewo. Trzeba dużo drzewa zabrać za plana. Trzeba jakąś bazę może zbudować.
No, będzie, będzie bencha zrobić i coś tam.
Ta, ale dziwne, że twojego promienia nie widzę.
Ja twojego też nie.
Aha.
Nie widać?
A. No.
O, tam są jakieś, tam są jakieś ludzie.
Tak? Gdzie?
Jo, jo.
No, no tu, o.
Cywilizacja?
O! Ło, nie, nie!
O!
Eee.
Fuck off!
Nowa cywilizacja, panowie! Szybko zabijemy ich! Ha, ha, ha!
You killed Ape Ace. Wait, side, co? What the... Co to jest?
Co to jest?
Nie wiem.
Ty, tam jest jakiś duży, uwaga!
Zabili, zabilimy go.
Zabiliśmy jakiegoś bossa, panowie.
O.
To nie był żaden boss raczej.
Jak to nie? Był pewnie boss.
Jakaś taka dziwna muzyczka się zrobiła. Wow. Ktoś tutaj drewno postawił.
Ej, postawiłem drewno, mój pierwszy sukces w tej, na tej mapie.
Chłopie, postaw, postawili zajebistego klocka.
No dobra, to może panowie zatrzymuję, zabiera się za te wszystkie questy, bo tutaj są teraz questy w tej grze.
A jak się włącz, włączam questy?
Masz ten wykrzyknik po prawej stronie.
Aha, widzę, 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 no.
Mamy zrobić crafting table, więc zapewne trzeba mieć dużo tego.
Okej, chwila, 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 no come on, come on, come on, come on, baby.
Przestań się masturbować przy tym drzewie.
Come on, baby, let's go party. No kurwa, rusz się.
Jak mam skoczyć do góry?
A nie działa.
Timber!
Ej, drewno spada z nieba.
Jak tam wejść?
Chodźcie tu jeszcze.
Aha, okej.
Normalnie wskoczyć. Ruchaj to drewno ze mną.
Z mało drewna nie da się zrobić crafting table, trzeba dużo drewna.
trzydzieści pięć z tego co pamiętam.
Ruchajta.
A może trzeba...
Ja mam
Ja mam trzydzieści trzy właściwie. A, trzeba właściwie zrobić te... Jak to się nazywa? Wood planks.
Jo, jo, jo.
Wow, jaka sekwoja.
zajebiście wielka drewno.
Jakiś idea, gdzie będziemy swoją bazę robili? W którym miejscu?
Może tutaj.
To jest podstawa jakaś.
Kuźwa, zabiłem się.
Tak, już?
<laughs> Jest tu jakiś mod, żeby liczyło ten?
Nie. Ale akurat sadzonka jakaś została zasadzona i ja wyrosłem z jakiegoś drzewa czy czegoś tam.
Śmierci.
Wyrosłeś z drzewa.
I jestem nagi. O, już,
Serio?
Jesteś...
no już jestem ubrany. Okej, sporo.
No, całe szczęście, bo to byłoby masakra, Bager.
Jestem nagi.
Jestem taki, jak mi natura stworzyła. Fuck off.
Czyli brzydki, gruby i, i śmierdzący.
No.
Z cheeseburgerem w ręce.
<laughs> Z burgerem.
Cheeseburgerem w ręce. Trzeba uważać, się będzie spadało w takim razie tutaj. Okej. Ale coś słyszę znowu jakieś potwory. Ło, uwaga! Znowu jakiś brzydal.
Przyleciał do was.
To jest niebezpiecznie w takim razie.
Atakujcie go.
Yeah. Dobra, ja będę sobie do crafting. Trzeba zrobić wooden planks.
To ja, a jak się wchodzi do crafting?
Jo, jo.
Bo ktoś
Potrzebujemy trzydzieści pięć wooden planks, żeby stworzyć e, crafting table. E, pod C, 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 C.
Jak się, jak się wchodzi do crafting? Aha.
Że ja...
I to każdy musi zrobić, żeby te, te zadanie wykonać?
Tak. No.
Wooden planks. Fajnie, że można wpisywać te te.
No. Craft. Tak, kuźwa, będziemy mieli teraz accept reward.
Okej, C mówiliście, tak?
O, mam. Wood, wooden platform. Mam crafting table.
Ja też.
Craft.
Stawię gdzieś tutaj.
Reward, jak zajebiście.
trzydzieści pięć.
Accept, cokolwiek.
Ty, ale nie mogę postawić. O, tutaj mogę postawić.
Czekaj, to gdzieś... Co to jest? Wooden planks, dirt block.
Craft.
Jak się...
Jej! Um, udało
Co?
Jak się...
się.
E... Ale ja nie wiem, ja nie wiem jak...
Ją, ją. Ty nie musisz. Jej, telemark na stole. Wszędzie telemark.
Co tam się Boogie stało? Czego nie umiesz, co?
Nie umiem benchu postawić.
Bo musisz mieć na niebiesko się świecić musi. Jak będziesz stawiał.
Ale skąd ja go mam wziąć?
W inwentory masz? Wykraftowałeś go?
A, jest, no, mam, mam. Jak się go...
No, że mamy dwa benche.
Aha, tutaj się kładzie.
To ja ten biedny Rafała schowam.
Ej, to jest, to jest mój.
No tak, wywalę go, bo po co nam aż trzy tutaj.
A, okej, dobra, dobra, dałem radę.
Dobra, Bugu się też schowam.
Je, yeah, dobry jesteś.
Jak tu się ściany rozwala, panowie?
To teraz
Nie, tak
A,
tak samo.
samo, tak samo.
tak samo.
Ten kogut idzie po prawej.
Skurczek, albo takie jajko, żółtko, whatever it is. Dziwne to jest. Co ty postawił tu?
Zaraz, zaraz mu zrobimy krzywdę.
Laser mi się skończył. Nie, a może i nie.
Laser.
Zdawało ci się.
O, znajduję coś, coś zna-, znajduję jakiś ten, sekreta, sekreta.
Laser.
A nie, to tylko dziura w ścianie.
Aha, spoko.
<laughs>
Dobra, ja zobaczę, jaki jest następny task w takim razie. Food fight. Yy.
Food, powiedziałeś, jedzenie.
Tak. Mamy sobie zrobić bow. Łuk.
A tu mam... Oh yeah, oh yeah, oh yeah, bitch.
<laughs> Atakuj go, atakuj go, atakuj go.
Oh yeah, oh yeah, suka. U, u. A, urwałem mu jaja.
<coughs> Sorry.
Urwałem mu jaja. Do tego, do, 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 do łuku trzeba drewno i trzeba jakiś tam e, linę czy plant fiber.
Dobra, zobaczymy, co trzeba na ten bow. Plant fiber.
O, ja właśnie tutaj zrywam.
O właśnie, tak, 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 już idę po to. Jak ci idzie?
Tararara.
No jak widzisz, to włączcie światło,
Ty, no ciemno tutaj, co?
Dawaj.
siadajcie cokolwiek.
Oj, spadłem. No, to muszę jakiś inny zabrać w takim razie.
Może jakieś torcze?
Zbieram to czy nie? O,
O, ale się jasno zrobiło.
O,
no dalej! Czemu to tak wolno idzie z tym czymś? Już ja szybciej drzewo ścinam.
Ja nie widzę twojego lasera, Boogie. Bagera tak samo, nie?
ja waszych, ja waszych,
Tylko podświetla, nie?
ja waszych też nie widzę.
Okej, mam. Ile trzeba tego plant fiber?
Nie wiem, chyba niewiele.
E, Okej, trzeba jedno. Ja mam osiemnaście.
No też mam sporo. Czekajcie, to jest jakiś ślimak, któremu zaraz zrobię krzywdę.
Pokaż rogi! Dam ci gówno na pierogi.
Find wood dziesięć jest.
Zajebiście to jest.
Ile potrzeba tego?
Co jest? A, fuck. Mam mało drewna. Trzeba mieć jedno, ale dziesięć drewna, tylko mi się drewno skończyło.
Niach, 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 niach.
Okej, czyli...
Hmm.
Bow.
Się kurde gubię, co mam zrobić. To jest dużo klikania teraz.
A tam gadasz głupotę. Jak się wchodzi do, do tego invent... Aha, tu inventory, sorry.
Alt F cztery.
Unrefined wood. A, ja mam złe drewno, trzeba mieć takie ścięte, a nie przerobione na planki.
Ajajajajaj, bager.
Boysy, boysy. Motherfucker!
Gdzie są crafting table? Tutaj, tak? I co to się C?
Teraz możecie mi skoczyć i obtoczyć. <laughs> Haha, zapierdalam.
Dirt log, wood planks.
Za... Idę na, idę, idę na górę coś, coś ten, coś po...
Bartek, chcesz łuk?
Kurwa, jak ja tam mam skoczyć?
Nie mogę zrobić.
Nie, ale tak czy siak muszę sobie sam zrobić, wiesz? To raczej nie zaakceptuję, jak ty zrobisz. Ma wyrzuciłem.
Poza tym mam, poza tym mam pierwszego, pierwszy sposób na fajne zabijanie. Dobijacie człowieka, znaczy bijecie go mieczem,
Wiemy.
a zostaje, jak zostaje mu jedna kreska, to bierzecie łuk.
What the fuck? Rafał, uważaj!
Wow.
To oni jakieś takie dziwne dźwięki wydają, jakby radio nastrajali.
<laughs> Może to jest stacja jak...
Serio, tak.
Może to jest, nie wiem, R M F F M albo coś.
Radio Polskie.
Radio Maryja.
Fala długich.
Gonią ciebie chyba.
To moje strzały.
Radio
Jezus Maria.
Bartek, bierz swojego potwora do siebie, ja mam swojego.
Maryja na wieki wieków gra.
Fuck, gonią teraz dwa.
Najważniejsze właśnie, że gonią ciebie.
Ja nic nie mówię, ale robi się noc, a my nawet dachu nad głową nie mamy.
No bo ty zamiast tutaj bronić albo coś... O, mam mięso. Jej.
Ja też mam mięso, a co miałem z tym mięsem zrobić?
Nie wiem.
Usmażyć.
Jak to jest ciemno. Rejken, ty coś widzisz?
A, zabiło mnie właśnie, w tym momencie, kiedy zabiłem potwora.
Jak go zabiłem?
To jak, jak sorry, jak ty go zabiłeś, to co, co, co ciebie zabiło w takim wypadku?
Że ja.
Składają mnie.
Aha.
Składają mnie. <laughs> Czekajcie, to jest, to jest crafting?
Trzeba mieć cooked alien meat. Trzeba zapewne mieć może jakiś ten e, piec albo ognisko.
No właśnie, a propos ogniska. Tylko jak się z niego... Oh yes!
Dobra, ognisko, jak się używa.
Cook.
E, gdzie jest moje mięso?
Jej, jestem u was.
Jej, dostałem ten reward. Następne zadanie. It's time to craft a furnace. You will need to obtain some cobblestone and campfire and some coal. If you'd like to know exactly how much of each you need, access a crafting table, antique materials available.
Ty, ja moje mięso zgubiłem.
Ja, wiesz co, nie mam.
Jak mogłeś?
Te, ja mam mięso jakieś.
To było moje, kuźwa. <laughs> To przecież nie.
Ale d- jedno mam tylko.
A ja, a ja zjadłem.
Okej, muszę jakoś...
Kurde, wiesz, że ja tych łuków mam, ja mam, wykratowałem aż pięć łuków dodatkowo.
<laughs>
Nie, nie, kurde, nie mogę ci krzywdy zrobić.
No, ja muszę potwora jakiegoś znaleźć.
Ale bez sensu, bo ja byłem przekonany, że ja nic nie kraftuję, bo ja nie widziałem tego wcale nawet, nie?
Nie.
A to okazało się, że wykraftowałem siedem, sześć łuków łącznie.
Sześć.
<laughs> To będziemy mieli tam zbrojownię. Eee,
No nie mogę wskoczyć, kuźwa, no. To jest gra głupia czasami.
Ja idę tutaj w lewo, jakiegoś potwora zabiję.
Ja też muszę potwora znaleźć.
generalnie, generalnie dodawałem sobie życie, chociaż nie wiem.
Jezus Maria, duży grzyb.
Wiecie co, jak będziecie dodawać życie, to dodawajcie tylko jedną strzykawkę, bo ono później będzie rosło. Ja zużyłem już wszystkie pięć.
A.
Ja ogólnie zamknąłem wasze postacie, w sensie nie widzę was.
No.
W tym po lewej stronie w okienku, nie wiem dlaczego.
Kliknij na plusa.
No tak, to mi się pokazuje invite to party.
O, dziwne.
No co teraz, Boogie mnie zaprosił.
Ja muszę jakiegoś potwora znaleźć.
No.
No ale jestem.
Przyjąłeś zaproszenie?
No ale jestem na imprezie, nie u ciebie.
Jezus Maria!
O,
Zostałem
Gdzie ty jesteś, Bager?
no ale dziwne to jest, ja pierdolę.
spalony. Latający ptak, który zionął ogniem.
Są takie tutaj?
No. Przed chwilą to zabiło.
Właśnie widzę Charizarda.
Charizard. Cha! Cha!
Ja tutaj widzę, widzę ten. O, mam tu jakiś. Co, co, co to jest? Trochę głupio, że nie wiadomo, jaki to jest surowiec, który właśnie wydobywam. Nie wiem za bardzo, co z tym fantem zrobić.
Masz mięso?
A mam mięso, ty?
No ja też chyba mam.
No dobra, to trzeba ugotować sobie mięsko. Idziemy do bazy. La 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 la. Uwaga, kolejne kuźwa.
O kurde.
One... To one zioną, czy nie?
Ja wiem, nie atakuj z łuku, tylko z miecza.
Ha, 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 ha.
A nie, to to są te z radiem.
I zabiło mnie.
Mnie też.
Aaaa!
<laughs> Masakra, jaka jazda.
Ale to składanie mnie jest dziwne. Tak samo was składają?
Ja jest, ja jest, ja się rodzę.
Z plemnika, co?
No.
A, a cię, a Bartek, jak ty?
U mnie jest kawałek ziemi, spada jakiś groszek, z tego wyrasta coś i potem taki kokon i ja z tego wychodzę, nagi.
Tak? A mnie składają, nogi dają, głowę, ręce.
Kurwa mać, zaraz w chuja zginę.
Rafał, uważaj, pojedynczo, co?
No, no.
Tylko rozwalimy tego, ja pierdolę.
Wiesz co, stój, stój, stój na tej górce.
No, to będzie najlepiej. Dobra, jeszcze jeden został.
Jest, dwóch rozwalonych.
Oh yeah! Ale wymiatamy.
Jest master.
Okej, ten jest martwy.
Gdzie to ognisko, tak?
Ile, ile tu mu życia zostało?
No. E.
E, klikamy, tak?
No.
Alrighty.
Jak to E klikam na ognisku?
Tak.
N- nic się nie dzieje.
Bo ja może używałem dlatego. Pojawia ci się takie dodatkowe okienko z boku?
Ehm, nie. Jakie mięso potrzebujemy?
No, cooked, znaczy nie, jest zwykłe takie mięso jak, jak steak z tego, z
Ja mam raw...
Musisz...
stonów.
Raw. Mam surowe.
No, no, to musisz ugotować, upiec.
To jest surowe.
O, czekaj, teraz mi się cook pokazało.
No.
Wsadzam tam i cook.
I klikasz cook, tak jest.
Dobra, jaki następny jest task?
Trzeba furnace zrobić.
Furnace, okej.
I co z tym mięsem?
No nic, możesz zjeść właśnie.
Możesz je zjeść.
Trzeba mieć.
To życie daje, tak? Zostawię sobie.
No.
To sobie...
Zginąłeś przed chwilą, więc nie potrzeba.
E, wsadzę sobie w inventory. Ten łuk koło miecza dam.
Jakieś głupie.
Czy tu jest jakiś cobblestone?
No właśnie nie, nie bardzo widzę.